Poprzednim była Mazda 6 pierwszej generacji, tym razem na tapetę bierzemy drugą generację popularnej szóstki. Tutaj linia nadwozia już są o wiele bardziej takie wyostrzone, wyoblone, wyciągnięte. Przód bardzo ładny, bardzo dobrze się zestarzał. Auto jest o wiele bardziej masywne, nadęte takie. Dalej zostały bezpieczne klamki. Zobaczmy, jak środek. No środek fajny, fajny jest bardzo przede wszystkim funkcjonalny, bezproblemowy w obsłudze. Za to chwała Mazdzie. Jest też więcej miejsca, troszkę wygodniejsze fotele. No i zobaczmy, jak linia boczna. Linia boczna też aut, widać, że auto jest bardziej nadmuchane. Zwróćcie uwagę, tutaj takie są jeszcze nadkola wyoblone. No i tył też podobny w sumie do Mazdy szóstki poprzedniej generacji. Fajne, fajne jest to, że są, popatrzcie, zwróćcie uwagę, podwójne wydechy. Mazda zawsze starała się dosyć sportowo te samochody stylizować. No i jeżeli chodzi o silniki, no to polecam zdecydowanie 2.3 benzyna, diesle, niestety podwyższonego ryzyka. Cześć!